Oh, the snow's a silver quilt tonight, tucking rooftops snug and tight. Candles flicker soft and low, casting dreams in their golden glow.
Dzień dobry, witam w niedzielę. Dzisiaj prawdopodobnie będziemy mieć choinkę i bardzo się z tego cieszę. Ja już mogłabym ubierać choinkę 1 grudnia, ale niestety żywa choinka nie wytrzymałaby tak długo. Natomiast może przez te 10 dni, które zostało do świąt, powtarzam, do świąt zostało tylko 10 dni. Może właśnie choinka prawdziwa wytrzyma, mam nadzieję, bo będzie w donicy. I jestem bardzo podekscytowana, nie mogę się już doczekać, jak będziemy ją ubierać i później będę sobie przy niej siedzieć, nagrywać i tak dalej. To będzie takie wspaniałe. I w końcu dopełnię tego vlogmas, będzie choinka, ozdoby świąteczne, content świąteczny w pełni. Chciałam pokazać Wam książkę, którą właśnie dzisiaj rozpoczynam. Niewolnicy dopaminy. Nie zaczęłam jeszcze jej czytać, więc nie wiem, co jest w środku. Natomiast słyszałam, że jest to książka bardzo ciekawa, naukowa, która właśnie mówi o tym, w jaki sposób uzależniamy się od różnych rzeczy, nie tylko od internetu, czy od palenia, czy od picia alkoholu, ale również od jedzenia, seksu i tak dalej. Więc bardzo się cieszę, że zaczynam taką książkę i to jeszcze w tym roku. Być może uda mi się nawet ją przeczytać w tym roku, bo moje wyzwanie czytelnicze, które obejmowało 15 książek, rozpoczęło się 1 stycznia i jakieś 3 tygodnie temu skończyłam czytać ostatnią książkę, 15, i zaczęłam od razu 16, czyli tą o szczęściu, i to będzie moja 17. książka. Widzicie, wszystko jest możliwe. Wracając do tej książki, Niewolnicy dopaminy, chciałam podzielić się taką jedną rzeczą, którą ja stosuję w moim życiu i która bardzo dobrze działa i nie spodziewałam się tego, bo na początku było to dla mnie takie nudne, powiedzmy. Więc potrzebuję mój telefon. Pokażę na moim telefonie, co się tutaj dzieje. Więc mamy Tryb monochromatyczny, tryb nocny, czyli ekran jest czarno-biały. Mam włączony tryb nocny, można to tak nazwać, przez 23 godziny w ciągu dnia. Wyłącza się on tylko na godzinę pomiędzy chyba 11 a 12 albo coś takiego. I zaczęłam to robić jakiś rok temu, może trochę dłużej. Później miałam przerwę i później znów do tego wróciłam. I teraz, jak właśnie <laughs> wróciłam do tego po raz kolejny, to zauważyłam, że właściwie to ja nie potrzebuję tego koloru widzieć. Czasami jak piszę posty na mojego bloga i muszę widzieć zdjęcia, żeby przypomnieć sobie jakieś emocje, które mi wtedy towarzyszyły, to wtedy włączam go, ale on po 30 minutach znów się wyłącza. I kiedyś właśnie, nie pamiętam skąd znam tą metodę, ale ktoś o tym mówił właśnie w nawiązaniu do dopaminy, bo przewijanie treści w telefonie czy nawet w komputerze bardzo nas przebodźcowuje. Ja się bardzo łatwo przebodźcowuję. Nawet nie musi być to telefon czy komputer, może być to po prostu rozmowa z jakimś człowiekiem albo za dużo hałasu, gdy jestem niewyspana. I dla mnie taki tryb nocny jest bardzo dobry i z tego co wiem, moja przyjaciółka również <laughs> zaczęła tego to stosować i powiedziała, że dużo lepiej się czuje, dużo lepiej się wysypia i że po prostu to działa. Może warto spróbować właśnie w nawiązaniu do tej dopaminy, bo wszyscy jesteśmy jej niewolnikami. Bo jak mówiłam, to nie jest tylko uzależnienie od alkoholu, papierosów, narkotyków czy telefonu, ale również od jedzenia, od przyjemności, można to tak nazwać. I takich uzależnień może być mnóstwo. Tak naprawdę możemy nie widzieć tego. Są też takie uzależnienia jak uzależnienie od sportu. Ja czasami wpadam w takie właśnie uzależnienie od sportu i ruszam się codziennie bardzo dużo, bardzo dużo spalam kalorii. Później mam spadki cukru i no nie jest to zbyt przyjemne, bo codziennie boli mnie głowa. Dlatego teraz uczę się takiego balansu w tych treningach. Mimo że czasami robię je codziennie, no to teraz rozpoczęłam nowy plan treningowy, który polega na tym, że przez 5 dni, nie, przez 4 dni są treningi takie bardziej intensywne, przez jeden dzień robi się mobility, ewentualnie rozciąganie, jogę i tak dalej. Jeden dzień jest, czy 2 dni? 2 dni są takie na rest day. Ja sobie to ustaliłam tak, że wtorek, nie wtorek, czwartek i sobota będą moimi rest days. I kiedyś pamiętam, że ten plan treningowy bardzo dobrze się u mnie sprawdzał. Jest on taki ogólny na całe ciało i również są tam treningi siłowe, hybrydowe. Planuję też zacząć biegać, bo bieganie jest również bardzo dobre.
No i widzicie, uzależnienie od sportu, uzależnienie od liczenia kalorii, to też są uzależnienia. Nie możemy dawać się tak zmanipulować tej dopaminie. Jeżeli znajdę coś ciekawego, to na pewno się odezwę. Czy tą książkę warto przeczytać, bo jeszcze nie wiem. Może będzie warta tego, żeby dodać ją do mojego poradnika prezentowego z wczoraj.
It's a merry serenade for the season. Every star's got its twinkling reason. The world's wrapped up in ribbon.
Idziemy po choinkę.
A melody sweet in Christmas time. The fire hums a smoky tune while frost sketches tales on the moon. Footsteps crunch on streets of white, love's the carol on this winter night. Oh, the bells, how they chime. Each note a gift in time.
Jak widać za mną misja sadzenia choinki została zakończona sukcesem. To nie było łatwe zadanie, żeby ogarnąć tą choinkę, ponieważ w południe byliśmy w Castoramie, żeby kupić właśnie doniczkę, ziemię i tak dalej. Bo dzisiaj udało nam się kupić choinkę za połowę ceny. Brawo my. I kupiliśmy tylko 5 litrów ziemi zamiast 10. I niestety jak przesadzałam tą choinkę, właściwie walczyłam z nią, <laughs> bo jest ciężka, bardzo taka niestabilna i próbowałam ją przesadzić do tej większej doniczki niż w której była. No to się okazało, że ziemi było za mało. Więc trzeba było jechać po ziemię po raz drugi. Właściwie iść. Bo ja jestem przyzwyczajona do tego, że jednak nie mam samochodu i nie mam prawa jazdy i zawsze chodzę. Poza tym mój partner się umówił na wieczór z kolegami. No i tak siedzę sobie załamana i mówię, kurde, i co teraz mam znowu iść? Zaraz będzie ciemno, ja będę się gdzieś szlajać po jakimś parku, żeby dojść do tej Castoramy. Zanim wrócę, to miną 2 godziny, nie zdążę nic zrobić dzisiaj, nie zdążę zmontować filmu. I w końcu mój partner mówi, ubieraj się, jedziemy.
No i stwierdziłam, że okej, chyba wszechświat działa na moją korzyść, bo chciałam właśnie w ten weekend trochę więcej pojeździć samochodem. I okazało się, że mój partner pozwolił mi jechać swoim samochodem po raz kolejny, więc już 2 razy <laughs> byłam kierowcą, właściwie 4, no bo liczmy tam i z powrotem. I zauważam to, że wszechświat zawsze wszystko poukłada tak, żeby jednak te nasze życzenia się spełniły. Postawi nas przed takimi zadaniami, przed takimi sytuacjami, które nas zmuszą, żeby coś się wydarzyło. Na przykład to, że zabrakło mi ziemi, było mi źle i nagle on powiedział: jedziemy, ubieraj się. I ja musiałam jechać, ponieważ jemu coś się stało z kolanem, więc to było takie wow. Więc byłam bardzo zadowolona z tego, że mogłam jechać po raz kolejny. I chciałam się podzielić jeszcze jedną rzeczą, czyli moim drugim doświadczeniem jazdy samochodem, gdy już jestem po zdaniu prawa jazdy. Było super. Tym razem nic takiego niespodziewanego się nie wydarzyło, tylko to, że nie udało mi się zaparkować tak jak trzeba i trzeba było zmieniać miejsce, ale praktyka czyni mistrza, prawda? Wracając do choinki, choinka jest teraz na balkonie. Muszą się rozłożyć jej gałązki, bo była wcześniej tak związana i bardzo mi było przykro, jak to zobaczyłam. Mam wrażenie, że choinki w tym okresie przedświątecznym i świątecznym są traktowane tak jak masowy chów czy masowa hodowla jakichś zwierząt. Że to jest takie beznamiętne. Ja wiem, że to jest roślina i ludzie myślą, że nie ma uczuć i tak dalej, ale zawsze mi jest szkoda, że czy zwierzęta, czy rośliny są traktowane w taki sposób. Dzisiejszy dzień jest pełen wielu różnych rzeczy i mając już na koncie, uwaga, 18 tysięcy kroków, jeszcze muszę iść do sklepu, a później jeszcze będę robić trening! Tak. Ruch to zdrowie, pamiętajcie. A teraz dla urozmaicenia naszego dnia zjemy sobie trochę cukru, więc mamy kalendarz adwentowy z czekoladkami. I zawsze jak go biorę, to nigdy nie pamiętam, który dzisiaj jest, ale dzisiaj jest 14. Mamy tutaj to okienko. I mamy reniferka. Jeszcze prezent z mojego kalendarza. Ja bardzo jestem ciekawa, co tutaj jest. Oj, dobra. <laughs> Uwaga, wyciągam, wyciągam. Może od tej strony.
Dobra. Mamy cleaner do paznokci hybrydowych. W sumie cleaner jest po prostu odtłuszczaczem, oczyszczaczem do paznokci i robi się to przed rozpoczęciem robienia manicure. Tak więc tyle na dzisiaj z odpakowywania prezentów. Dziękuję bardzo za uwagę.
It's a merry serenade for the season.
Moi drodzy, wspaniała nowina na dziś, ponieważ wczoraj okazało się, że mój kanał na YouTube obserwuje aż 50 osób. Jest to dla mnie niesamowicie ogromny sukces, bo zaczynałam zaledwie ponad rok temu chyba. I bardzo się z tego cieszę, bo 50 osób to już nie jest tylko jedna osoba czy dwie, ale 50. Dziękuję bardzo każdej osobie, każdej jednej osobie, która kiedykolwiek obejrzała mój film, albo skomentowała, albo kliknęła łapkę w górę. Jeżeli kliknąłeś łapkę w dół, to też Ci bardzo dziękuję za ten feedback. Mógłby być on bardziej szczegółowy. Za takie też jestem bardzo wdzięczna. Wiem, że nie jestem idealną youtuberką i na pewno mogłabym robić różne rzeczy inaczej, ale ja też się uczę, ja też jestem człowiekiem i chyba wszyscy to rozumiemy. Więc na zakończenie tego dnia, ponieważ podobno tak powinny zakończać się vlogmasy, dziękuję za ten dzień, dziękuję za to, że nareszcie będę mieć choinkę i dziękuję za to, że po raz kolejny mogłam jeździć samochodem. Życzę miłego wieczoru, dnia, poranka albo po prostu dobranoc.
Every heart finds its joyful reason.